Potem chociaż ktoś miał łatwiej, a nie.
No dobra.
<laughs>
Ja pierdolę.
O kurde, spalił! Co jest?
No i odejdź stąd!
Nie gram z wami, nie gram. Kupię. Mówiłem nie. To odpalili.
Nie, nie odpaliliśmy.
Kogo zabił? Przydał.
Ta i Dead by ci odpowiedział na początku.
Ja raz grałem przez całą grę i nie było dead. Coś tam, takie fajne te rzeczy były.
Tak?
No.
To coś ten oznacza, nie? Jest na przykład karta, która blokuje ducha. Nic nie może zrobić.
No, Oskar ma kartę tarota, to wie.
Jo.
Posiadam.
Głupi.
<laughs>
Jak znowu będzie na wejściu, to wychodzę, nie?
Chyba garaż.
A, bo to jest ten dom. Ja sprawdzę klasycznie piwnicę.
Trzy stopnie w garażu. Skrzypi koło mnie. Dwa stopnie.
Tak?
Dwa stopnie.
Kurwa, latarki nie wziąłem.
M F nie wziąłeś?
Mam, ale nie pika.
Dobra, to może była piwnica jednak.
O, patrzcie, tablicę znalazłem.
Jeden stopień. Gdzie? Daj zdjęcia pyknę. Daj, spytajmy, czekaj.
<laughs>
Czekaj, chodźcie na wejście.
<clears throat> Korki, korki włączcie.
Nie, bo to wtedy...
Włączyłem, włączyłem. Czekaj, połóż, jeszcze nie zadawaj pytań, ja będę, ja je przygotuję.
Nie, on was zabije. Już, czekaj, najpierw sprzęt rozstawmy, żeby potem chociaż ktoś miał łatwiej, a nie.
No dobra.
<laughs>
O kurde, spalił! Co jest?
No i odejdź stąd!
Nie gram z wami, nie gram. Kupię. Mówiłem nie. To odpalili.
Nie, nie odpaliliśmy.
Kogo zabił?
<laughs> Nie, nie odpaliliśmy, ona zaczęła płonąć sama.
Co?
No.
No.
Co?
No nie odpaliliśmy.
No ja nie, ja nie odpaliłem, ja ją tylko położyłem, żeby on zdjęcie jej zrobił.
Zaczęła płonąć?
Tak.
To macie przesrane. To jest demon. Macie, nie że demon, tylko demon.
Ale beka.
To, to nie jest duch już.
W ogóle Adrian, ty kurwa na mnie wlazłeś.
Jo. <laughs> No wiem, co miałem zrobić, jak on wszedł mi na twarz prawie.
A gdzie on się zrespił w ogóle?
No na, na mnie.
Czyli jest tutaj, czyli jest na wejściu.
Chłopie. Tak, no, no na tablicę jego ręce widziałem, jak zaczął palić to.
Boż! On się zrespił u mnie w garażu, dzbany.
W garażu?
Zaraz obok, obok drzwi moich, no pewnie.
Czyli
Dlaczego on
Ja,
tutaj na...
spalił że, y, tablicę?
Tu?
ja byłem w drzwiach i mnie zabił zaraz.
Ty, faktycznie.
Tu postawiłem kamerę, nagle i
No nie, on najpierw spalił tablicę.
Nie, bo on, on był w garażu.
Zobaczysz, zobaczysz potem, dobra?
No dobra, mógł spalić, ale był u mnie, kumasz?
Może są twinsy.
Także rozstawcie, no może, rozstawcie ten. I lepiej rzeczy w garażu. Bo centralnie się zrespił w garażu obok mnie. Ale już więcej wam nie mówię. Sfera jebana. Tfu no.
Kość mam, kość mam, kość mam, w piwnicy jest.
No zaraz przyjdę, kamerę tu postawię.
Jak coś.
Muszę aparat wziąć, <clears throat> bo zostawiłem.
Ej, ej.
Ale też, też się nie spodziewałem tego.
No.
Ja wiem co to, już wiem co to jest.
Co to?
Co tam?
A nie powiem wam.
No ale czego taki jesteś? <laughs>
Bo, bo mnie zabiliście.
Ja cię nie zabiję, ja cię zabiłem.
Tak, my cię zabiliśmy.
No kurwa, szukajcie sobie cwele.
Dobra.
Miałem coś takiego kiedyś. I chyba powinien to być on.
No to powiedz kto.
No nie powiem. Nie.
No bo nawet nie wiesz kto pewnie.
Nie.
Gdzie ta kość jest?
W piwnicy. Jak zejdziesz, to na prawo.
Jak na prawo.
Dobra, na lewo może.
Dobra, widzę. To niezły szkielet, hop. Chyba byka zjadł. Ja czy trafiłem.
Tak ja wam poszukam, może jakieś znajdę te jeszcze karty albo coś.
Nie, no jak jest tablica, to raczej kart nie będzie.
No.
Gdzie? Ja raz parę rzeczy, ale na koszmarze chyba to jest.
Chociaż, no nie wiem.
Tylko parę rzeczy. Na profesjonaliście to chyba po jednej, kurwa.
Światła migają w garażu.
W ogóle ja zrobiłem zdjęcie, jak huntowała.
Zrobiłeś tablicę, zdjęcie tablicy tej rozwalonej już?
Nie, tablicy nie robiłem. Zwolony, ale zwykłej robiłem, ale co to za różnica? Co to tak piszczy? Ej.
Co jest? O co chodzi? Ktoś z was ma kluczyki, czy co?
<laughs>
Loczek pewnie. Ale wy szukajcie dowodów, co wy robicie.
Szukamy. Docy położyłem, nie widziałeś?
E, mam pomysł, znajdę lustro.
Powiem tak, docy nie będą.
Jak to jest ten, co myślę. O, o,
Hunt.
bo...
Hunt.
I co z garażu wyszedł za samochodu? I co? Idzie ku-, kuchnia, kuchnia, kuchnia.
No wyszedł. O, dobra, nagrałem.
Idzie.
Wchodzi do piwnicy.
No idzie do piwnicy, z piwnicy. Mówiłem, że mi się na ryju zrespił w garażu.
Jaką mam psychę, Adrian?
Czekaj, ja będę patrzył na drzwi najpierw. Wydaje mi się, że masz dużo.
Wraca.
O, wrócił do garażu.
No jest, obok. Długi hąt.
Wraca, wraca.
Nie, jest. Ono idzie teraz. Ale ma...
Wraca do garażu. Znaczy do piwnicy.
Ale ma sieksę.
Koniec chyba, nie?
No, koniec, otwarte.
Jezu.
<laughs>
Słyszałeś to?
Tak. Jak zawrócił. Jak syczy walona drzwi, a kobieta na sto procent.
A się zdygałem.
dwa procent masz. Dobra, po tabletce.
Idę. Idę tam.
Dwa procent.
<laughs> Dobra, to jeszcze jedna tabletka. Idę tam z krucyfiksem.
Ja też.
<laughs> A się zdygałem.
Krucyfiks możecie też w ręce trzymać. Jak jest hunt.
Czekaj, co to było? Rzucił we mnie solą.
To Matrix.
A, to Matrix.
Nie, ja jestem, ja jestem w tym. W piwnicy.
Jestem w garażu, no. <laughs>
O, w piwnicy jestem, idę teraz.
Write something. Are you here? Dobra, widziałem jego mgłę. I pojawiają się takie mgły teraz, kiedyś tego nie było.
Ty kurwa mówię. Oj. Ale drzwiami na kurwia gdzieś. <clears throat>
Położyłeś tą książkę tam?
Tak.
Ty, a wy cele róbcie, a co to ma być? Czujnik ruchu, krucyfiks, sól. Takie łatwe.
Było przeżyć.
Pierdalaj, kurwa.
<laughs>
Odpalił sobie, kurwa, tablicę na początku.
No nie była odpalona.
Czemu jakieś, co to za rzeczy to leżą? O. Co to puszka jakaś robi?
No ta puszką właśnie mnie rzucił, czaisz?
O to są.
Dobra, weź M F, sprawdź, ja na mroźnej temperaturze teraz sprawdzę.
A M F było cały czas na jedynce w garażu.
Jest odciski palców. Ile mam procent? Pięć. W piwnicy.
To? Co w piwnicy?
Co to jest za głowa jakaś? Minus siedem, minus siedem, atakuje mnie, atakuje mnie.
Dobra.
Atakuje, kurde. Chodzi, słyszę go. On nie atakuje jeszcze.
No bieg za mną.
No chodzi tu obok samochodu ciągle, wiesz?
Tepnął, rzucił czymś. Nie, to Matrix pewnie.
Czujnik ruchu wam się włączył.
No wiem, widzę właśnie. Dobra, mam pomysł. Ej, cały czas ten czujnik dźwięku bra- yy, mruga, co nie?
Mam hunta.
Nie masz hunta.
To mi drzwi zamknął przed ryjem.
Nie, otwarte są.
Idzie. Chodzi gdzieś.
No, w garażu. Kurwa, ale jebnięty. Nie no, patrzcie, aktywność była na dziesiątce.
Dobra, wszedł odciski. Ten tu leży wywalony.
Dobra, czyli mamy mroźne temperatury, a sprawdzałeś docy, nie docy, tu kamery?
No teraz trzeba na kamerach posiedzieć ile. Ta druga kamera, bo tam chodził, tam gdzie migał. O to. Nie to. A ja, ja ustawię.
Nie, to. O to. O, widzisz, chodził. To cały czas jest. Chyba że to Matrix troluje.
Matrix teraz tu chodzi nam.
Gdzie ci chodzę znowu?
Dobra, idę z nim pogadać.
Ej! Ale wy jesteście głąby, nie? Jakie macie dowody?
Mroźne temperatury.
Mroźne temperatury.
Tylko?
No.
No.
To lepiej patrzcie, a nie kurwa, nie wiem co wy robicie.
Podpisał się?
Boże.
Nie wiem, nie powiem wam, skurwysyny.
No sól wdepnął, ale to nie są odciski.
Podpisał się.
No.
Dobra.
To re e, będzie demon albo revenant.
No, demon to będzie.
Dobra, to spierdalamy.
Zjeby. Zaczytajcie o tych duchach, zanim zaznaczacie. Aha, jedziecie. <laughs>
Czekaj.
Na pewno nie to, co powiedziałeś. Ja tu czujnik się włącza jakiś.
No jest, walcza się cały czas.
A się świeci czujnik, jak przechodzi?
Ta.
Kurwa. No.
To ty chodzisz? Czy co?
No. Ja stoję w korytarzu, to ciągle coś się tu miga tutaj. To ten czujnik, o ruchu.
Mhm.
O pierdolę. Weź się loczek cofnij i <clears throat> zobacz, co się stało na początku tej gry.
What's your name?
To będzie Moroi chyba.
Dobra, to jest shade. Bo tak.
Czego Shade?
Zatrzyma wielkie paranormalne zjawiska, jeśli w pobliżu znajduje się więcej ludzi. Wy tam staliście. Jest to wiele trudniejsze do znalezienia i znacznie jeśli w pobliżu jest kilka osób. Ja byłem kurwa sam i mnie zaatakował od razu.
Czekaj chwilę, czekaj, a to, to nie będzie demon czasem?
To pa paranormalne zjawisko wasze to właśnie kurwa tą tablicę aż spalił. No to... No to essa.
Dobra.
Czekaj chwilę.
Bo no.
A jeszcze to by się zgadzało właśnie z tymi dowodami. W ogóle.
No nie, bo E M F piątki nie było.
To właśnie by musiało być. Nie wiem. Tak z opisu mi się zgadza.
Dobra, pójdę z nim pogadać.
Może poczekaj chwilę.
What's your name? What's your name?
Hmm. Wszechny duch.
What's your name?
Ty solą sypałeś potem, nie?
A.
No to nie.
How old are you?
Poltergeist. A, a, też nie.
How old are you? How old are you? What's your name? Pierdalej.
Ty, ty widziałeś mgłę w tej grze?
Mhm.
Dygun. Czasami otoczony nie, nieskończoną mgłą. Myślałem, że to duchy potrafi znaleźć nawet nie będzie. E, nie, to mnie od razu zabił, to chujnia. Nieustannie wyczuwa żywych, może czekać, ale może się wykryć. Coś. Nie.
Demony słabną, jak się rzuci krucyfiksy. Jak rzuciliśmy krucyfiksa, to osłab.
No. It's true. A duchy na kadzidło. Jak na ducha zajebiesz kadzidło, to nie ma hunta przez jakiś czas. Coś tam kiedyś było tak. Jak spece mówili, kurwa, po tysiąc levele.
Słabą stroną demona jest tablica Ouija.
Hmm.
To demon będzie. Dobra, dawaj, idziemy.
Dobra, ja daję w demona.
To będzie shade.
Faktycznie.